Twój rozmiar palca zmienia się w ciągu dnia i przez to prawdopodobnie kupujesz za ciasną biżuterię. Większość ludzi mierzy palce rano, a to błąd, bo dłonie puchną od temperatury i zmęczenia, więc wieczorny pomiar jest tym jedynym wiarygodnym. Nie musisz biegać do jubilera, żeby to ogarnąć. Wystarczy kawałek nitki albo zwykły pasek papieru. Owiń go wokół palca, ale uwaga, mierz na kostce, bo to zazwyczaj najszerszy punkt, przez który musi przejść obrączka. Zaznacz miejsce styku, zmierz linijką i masz gotowy obwód w milimetrach. Jeśli wahasz się między dwoma wynikami, zawsze wybieraj ten większy. To samo dotyczy szerokich, masywnych pierścionków. Przy nich warto dorzucić nawet jeden lub dwa rozmiary w górę dla komfortu. Lepiej mieć minimalny luz, niż walczyć z opuchlizną i odsyłać paczki z nietrafionym rozmiarem.